W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak tą 50-centówkę zamienić w milion dolarów.
I see you.
Uh-huh. You got it. You did great.
No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi and welcome to Money Rush 3D. Dokładnie, moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w gierkę na komórkę. Nie czujesz, że rymujesz. I w dzisiejszym odcinku, tak jak wam powiedziałem na intrze, muszę zamienić tą 50-centówkę w milion dolarów. Jak to zrobić? Oczywiście musimy uderzać w prawidłowe, widzicie, te centówki, nie? Dobra, hold and move. Widzę, że mamy przed sobą 25 centów albo 75 centów, więc wydaje mi się, że jak ja sobie wjadę tutaj, to już będziemy mieli $1.25, 100 centów, to jest chyba więcej, prawda? Bo mamy 2,25 razy 2, to chyba powinno być lepiej i chyba tutaj znowu mamy razy 2 i mamy 9 dolarów, ja nie wytrzymam, okej. Nowego skina, co to jest? You, The Rich Leaderboard. Zobaczcie w ogóle, że Homeless, jakiś gościu jest na 1546 miejscu i nazywa się też Tommy. Okej. Cyk! Mogę tutaj kliknąć, ale muszę znowu obejrzeć sobie reklamę, to byśmy wtedy otrzymali razy 5, czyli 45 dolarów. Niestety, o, dostałem to jednak, widzicie? Zbugowałem gierkę, wiecie, jak to zrobiłem? Odpaliłem grę i włączyłem szybko internet, zanim ona się władowała. I gra myśli, że mam internet, a tak naprawdę nie wyświetla mi tutaj żadnych teraz, jak to się mówi, reklam. Okej, level 1 starting coins, czyli możemy tutaj za 50 dolarów sobie kupić offline income. Offline income jest w sumie dosyć spoko. Mamy teraz tutaj offline income, o widzicie, to już tutaj na przykład nie działa, ale nieważne. Mamy też skiny cool, sweet i epic. Epicki możemy sobie ogarnąć, patrząc na reklamy, ale z racji tego, że chociaż może to zadziała, ale wątpię. Widzicie, no niestety to teraz nie działa, bo niby mam załączoną reklamę, ale jednak czasami gierka widzi, że on jednak ma włączony internet. Dobra, lecimy 55 centów razy 5. Później w czerwone na pewno nie wejdę, bo to będzie bez sensu. 25 centów. Później mamy 45 centów, no i lecimy razy 2. I widzę, że teraz tutaj mamy... Co tutaj jest teraz? High score. Aha, i się ustawiają. <laughs> Wszystkie gry są dziwne, nie? 40 dolarów dostałem. New high score. 40 dolarów plus coś tam to mamy teraz. Oh my god, patrz to. Cyk!
No dostałem to, czy tego nie dostałem? No dostałem chyba, bo tutaj niby mam 6,90, a dostałem 34,50. Widzicie, na jakiej zasadzie to działa? Dobra, level 1 offline income. Możemy sobie kliknąć tutaj i wtedy będziemy też coś otrzymywali offline. Widzicie, mamy wyłączony internet, więc twórcy gierki się już na to przygotowali. Oni chyba sami grają i się przygotowali na to, że wyłączacie wszyscy internet, jak gracie w gry. No dobra. 95 centów, 145, tu coś leży na... Oh my god! Chyba coś źle wziąłem. Podzielić na 2? Oh my god. Dobra, tutaj mamy 3,50, chyba dobrze zrobiłem. 8, to będzie lepsze. 13,20. Widzieliście to, ile żeśmy centówek sobie uzbierali? Razy... Nie, to nie jest razy 80, tylko to jest plus 80. W ogóle mam cały czas 179 dolarów. Nie wiem, czy to zauważyliście. Chyba że teraz tak dużo otrzymałem. Cyk. I 13,20. I leci. I od razu poleciało tutaj, tak jakbyśmy ten multiplier poleciał. Powinienem obejrzeć reklamę, a ja tej reklamy nie muszę oglądać i to jest w sumie sweet. Dobra, zobaczcie. Level 2, starting coins. Zaczynamy od 60 centówek teraz. Tutaj mamy 50 centówkę. Możemy sobie tutaj odjąć troszeczkę, w sumie tak w sumie dosyć bardzo dużo. Tutaj 120, tutaj 440 i tu jeszcze jakieś pierdoły zbieramy. I 140, 14,30, patrzcie, ile mamy tych, patrzcie, ile mamy tych centówek i wszystkie lecą, cisną, cisną, cisną. Nie doszedłem na high score? Dlaczego nie doszedłem na high score, skoro otrzymałem tyle pieniążków i tyle, ile powinienem mieć? Takie troszeczkę bez sensu. Nowy skin. Donaty, claim. Nie mogę. Nie mogę kliknąć. Widzicie, gierka myśli, że mam wyłączony internet i dobrze, że tak myśli, bo mam wyłączony internet. 71 dolarów jeszcze leci. Cyk, poszło fajnie. Fajnie, że to zbugowali i mogę dostawać takie pieniążki. Wydaje mi się, że kiedyś już graliśmy w taką gierkę, gdzie właśnie coś takiego się działo i mogliśmy grać po prostu bez internetu i ja po prostu zdobywałem wszystko. To było po prostu mega. Dobra, nie mogę wjechać w te podzielić na dwa, bo jak wjadę w to podzielić na dwa, to by była lekka scena. 30 centów razy 4, podzielić na 1, <laughs> nic się nie stało, plus 2, oh my god, oh my god, 21 dolarów uzbieraliśmy. Patrzcie, jak się wszyscy tutaj w szeregu ustawili! 135. Oh my god, new high score. Przecież w tej gierce cały czas się otrzymuje nowe high score. Nie wiem, czy to zauważyliście. Patrzcie to, cyk! 102. 474 kasy mam teraz. Dobra, lecimy. Tu jest w ogóle, myślałem, że to był Polak Ashley, ale to było Monako chyba, nie? Czy Indonezja? Indonezja i Monako mają bardzo podobne flagi do siebie. Dobra, starting coins, lecimy z tym. Level 3 income, patrzcie to. Tu minus 45, nie, nie wchodzę w to. Tu jest jeszcze kluczyk się zdobywa i dzięki temu, że zdobędziemy sobie 3 kluczyki, to później będziemy mogli tutaj ogarnąć sobie, z tego co pamiętam, jeszcze jakieś skiny. Minus... Oh my god! Oh my god! Jak mnie to teraz przestraszyło, bo przecież tam minus 7 dolarów chyba było, a nie minus 70. Bez sensu. Teraz nie jestem z tego zadowolony, bo otrzymaliśmy bardzo mało pieniążków. New high score jest na poziomie 135. O, cyk, cyk, cyk.
Oh my god. Three more. Niestety mam wyłączony internet i to nie działa. Nowy skin. A czy mogę później sobie kupić? To jest jeszcze multiplayer. Cyk! Jeszcze 78 dojdzie, pa. Cyk! Poszło! Na którym jestem miejscu? 13 726. Very poor. Bo widzieliście, tam jesteśmy bardzo biedni. Dobra, skiny. Ja chcę skiny jakieś. Unlock random. A tu jest unlock za 5000. Taka troszeczkę lipa. Dobra, level 4. Lecimy dalej, patrz. Cyk, cyk, cyk i cyk. Razy 1, no nieważne. Plus 75 centów, to tutaj pomijamy. Co? Minus 110, dobra, co tu jest? Saving, drinking, saving! Dobra, ciśniemy, tutaj się nowe rzeczy teraz pojawiają. Plus 95 centów, plus 220 centów, plus 2 dolary i school. Oh my god, 45 dolarów ogarnęliśmy! 225, przecież ja jestem teraz dwa razy lepszy, niżeli byłem. Nie wiem, czy to w ogóle zauważyliście. High score mamy nawet. Okej, dobra, patrz. Pyk! Ale dalej jestem very poor. Nie wiem, czy to widzicie. Tam Tommy też jest cały czas very poor. On jest cały czas przede mną. On chyba gra razem ze mną. Dobra, cyk, za 1000 i zaczynamy od euro 40. To będzie chyba lepsze. Tak mi się wydaje. Chociaż to chyba wyszło na to samo. Dobra, teraz tu, cyk, pieniążki. 25% taxes, podatki. Okej, teraz tu, pyk, dobra. Podzielić na 2, to chyba to będzie lepsze. Dobra. Później 6,70. Lecimy, 6, 16,85. Nie mam teraz aż tak dużo pieniędzy, co mieliśmy przedtem, bo mieliśmy prawie 50 dolarów, ale i tak jestem z tego zadowolony, bo otrzymaliśmy 95 dolarów, a tutaj mamy 225, widzieliście to? No ale no dobra, nowy skin. Oczywiście go niestety pomijamy, myśmy tutaj mogli być, widzicie, taką płytą winylową, ale niestety nie damy rady. Chociaż możemy zrobić tak, że ja po prostu załączę sobie później jednak ten internet i ogarniemy sobie te wszystkie skiny, żeby wam pokazać, jak inne skiny wyglądają. Ok, level 3, offline income. Dobra, patrzcie to. Tutaj mamy jeszcze razy 2. Dobra, plus 115, podzielić na 1 i tak by się nic nie stało, bo podzielić na 15% taxes. No dobra, podatki mnie zaczynają zżerać, taka troszeczkę lipa. Tu jest to i podzielić na 1. Mamy 20 dolarów, 45 centów. Też nie jest za wiele, bo będziemy około poziomu 120. Widzicie, 130 level. Bez sensu. No i pamiętajcie, żeby wbijać na stronę G-Round, na której co tydzień otrzymujecie do dyspozycji darmowe gry. Możecie je wtedy testować kompletnie za darmo. Wykorzystajcie w tym celu mojego linka, którego znajdziecie w opisie. Powinniśmy podbić teraz nasz dotychczasowy poziom. Cyk, 102. Patrz. Na 12 971 miejscu jestem, a player 622 też jest very poor. Czyli jesteśmy bardzo jeszcze biedni. Zauważcie, że mam 503 kasy, a nie mogę na razie tu nic jeszcze kupić. To też jest taka troszeczkę lipa. Dobra, razy dwa. Mamy już 8,20. Ja wiem, jak pomnażać kapitał, widzicie? Wiemy, jak pomnażać kapitał. Tu jest więcej pieniążków, żołnierzy.
Interest 170%. Cyk, poszło, 95, cyk, dobra, tu musimy uważać. Podzielić na 2, plus 4 dolary, dobra, tu plus 60 centów, plus 70 centów razy plus 1 dolar, 24,40. Udało nam się jako tako pomnożyć nasz majątek. Doszliśmy do 150 poziomu. Myślałem, że dojdziemy do 155, ale no widzicie sami, że musimy uzbierać jeszcze troszeczkę pieniążków, abyśmy mogli sobie tutaj zaczynać, mając więcej kasy. Na którym jestem poziomie? Proszę, ja chcę iść wyżej. 12 741. Dalej jestem very poor. Ja myślałem, że my teraz będziemy już na jakimś innym poziomie, a tu jednak się okazało, że nie. Patrzcie teraz to. 4,10, 80 centów. Interest. 160%. Cyk, poszło. 220, 225. 225 jest lepsze, bo mamy 5 centów więcej. Podzielić na 2, lecimy tu. Razy 2. Minus 2,10, dobra. Teraz tu cyk, cyk i cyk, dobra. Minus 3 dolary, minus 225 centów i tu, to będzie lepsze. Minus 5 dolarów było lepsze, niżeli podzielić na 2, bo byśmy stracili chyba wtedy z 12 dolarów. Nie umiem dojść do tego high score, już prawie nam się udało tam dostać, ale potrzebujemy jeszcze te... No 40 dolarów wtedy miałem, no. Ja wtedy naprawdę bardzo dużo otrzymałem tych pieniędzy. 1254 kasy mam. I dalej jestem very poor. Ok, level 6, starting coins. Mamy... Naprawdę to tylko o 5 centów się dodaje? Ja myślałem, że to się będzie dodawać o 50 centów pominąłem. No nie, no 50 centów pominąłem, no naprawdę. Cóż, zbieramy. Taxes, już tam widzę, że tam jest taxes, patrzcie to. Cyk, 30%. Więc odejmujemy pieniążki, żeby jeszcze mniej tutaj... No ja myślałem, że 150 level nie jest gorszy, niżeli wiecie jak, no 115 czy któryś tam. Cyk, cyk, cyk. Uuu, teraz też troszeczkę dostałem. Three more możemy sobie tutaj ogarnąć. Best price był taki donacik. Nie wiem, czy w końcu ogarniemy taki donacik, czy też nie. Ale mamy nowe skiny opony. Nie wiem, co my później z tymi oponami możemy robić. Takie troszeczkę bezsens, że zamieniają się tutaj pieniążki w jakieś te, jak to się mówi? Nie w donaciki, tylko no w donaciki się to zamienia w jakieś opony. I dalej jesteśmy very poor. I Ashley też jest na 12 281 poziomie. Widzieliście to? O! Dostaliśmy 50 centów? A wcześniej dostaliśmy 5 centów. No dobra, ciśniemy. Plus 35 razy 2. 0,95. Pyk, dobra, tam jakiś pieniążek jeszcze leżał, no nie podnieśliśmy go! Oh my god, Jezus Maria, nie widziałem tego, no. Bo się skupiłem na tych pieniążkach, które tam leżały. Work albo chill, dobra, work. Razy 1, dobra, tu jedziemy, tu nie wchodzimy w czerwone. Plus 2 dolary, tam to było lepsze. Plus 1 dolar, plus 35 i plus 65. 43,60 mamy! Jakim cudem ja tak szybko dużo pieniążków uzbierałem? Czy mamy high score? Jesteśmy na tym samym poziomie.
No dobra, niech będzie. Bo możemy teraz tutaj wylosować chyba, nie? Tak troszeczkę więcej pieniążków, razy 5, patrz. Cyk! 218 wskoczyło jeszcze więcej. Jest bardzo fajnie. Ja nie wiem, dlaczego my jesteśmy cały czas na poziomie very poor. Ale mnie to też strasznie irytuje. Dobra, pyk! 2 dolary mamy. Zaczynamy od 2 dolarów, a znowu pominąłem to, nie wiem, czy to widzieliście. Tu, tu, tu. A co się stanie w ogóle, jak stracimy wszystkie pieniądze? Wydaje mi się, że wtedy gierka pomyśli, że jesteśmy naprawdę bardzo biedni i może być tak nawet, że stracimy wszystkie nasze pieniążki. Ale czy tak będzie? Nie wiem. 9,20 tylko zbierałem. Wiecie, to aż wstyd. To aż wstyd pojechać na ten 55 poziom, no. Bo my byliśmy już na 10. Który to już jest w ogóle level? Level 15 teraz będzie, więc teraz ogarniemy coś takiego. O, jestem już poor! Nie jestem super biedny, tylko jestem troszeczkę biedny. Zróbmy może coś takiego, że ja teraz wejdę w same czerwone pole. No nie chcę tego zbierać. No. Podzielić na 4, dawaj. Cyk. O Jezus. No bez sensu. Ja chciałem się skuć tak, żebyśmy nie mieli żadnych pieniędzy, a tutaj poszliśmy nawet na 25 poziom. 25 dolarów żeśmy ogarnęli. No dobra. Spróbujemy teraz na levelu 16 zrobić tak, aby to... Cyk. Abyśmy... Ale mało żeśmy pieniędzy zdobyli, widzieliście to? Abyśmy w końcu stracili nasz majątek. Tutaj... 85 centów. Dobra, ile mi zostało? Euro 70, czy tam cent 7, dolar 70, no zwał jak zwał. I tutaj mamy, patrzcie to. Tu, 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 tu. Level failed, więc nie pojawia się tutaj nic takiego szczególnego, że coś tam jesteś biedny i przyszli, jakaś cutscenka się pojawia na przykład, że nie wiem, że przychodzą i ci cały majątek zabierają, tylko po prostu koniec, nie? Dobra, 21 dolarów mamy, 22, 23, 30, u, to na to trzeba uważać. Oh my god. Oh my god. Dobra, 26 dolarów. Myślałem, że naprawdę, że to był teraz taki level, że myślałem, że uzbieramy tutaj te 50 dolarów, ale to się nie da uzbierać tych 50 dolarów. Może kiedyś jak się pojawi jakiś inny bonusowy level, co brakuje w tej... O! Podoba mi się. Razy 5. Cyk, lecisz, baby, patrz do góry, ale są jest na 11 720 poziomie. Wydaje mi się w ogóle, że to są takie... Taka ściema to jest. Że to są jakieś takie, wiecie, jak... O, no nie, znowu nie zdobyłem tego pieniążka, no nie wiem, co jest grane. Mi się w ogóle wydaje, że to jest taka ściema. To było to samo. Że tutaj ktoś gra z nami i jest z nami, nie? Wow! Patrzcie to, 10 dolarów? Oh my god! Oh my god! Nie wiedziałem, co wybrać. Och. Podzielić na 1. Razy 2, lecisz razy 2. Minus 70 centów. Plus 155. 43,70. A bylibyśmy w stanie w tej gierce dzisiaj tutaj uzbierać 50 dolarów. A tak jesteśmy poziom niżej, niżej nasz high score. Dobrze, moi drodzy, pociśniemy sobie jeszcze ostatnią może misję, że tak powiem, w tej gierce. Bo chciałem dojść do kolejnego też poziomu, ale niestety nie doszliśmy, bo mamy tylko 359 dolarów. I jesteśmy na 11 którymś tam poziomie. Dobra, level 4 income offline.
Patrz, cyk, cyk. Minus euro 40 tutaj, dobra. Podzielić na 2, minus 2,60 tu. Później lecimy razy 2, bo to będzie o wiele lepsze. To razy 2, razy 2! Oh my god. Razy 2, 82 dolary. 5,30. 2,25. 80 centów. Plus 1. Oh my god! Razy 2, 172 dolary mam! Ja... Oh my god! 720! Doszliśmy do... New high score, brawo! Mówiłem wam, że teraz na tym levelu się uda, bo tu już jest 18 level. I jeszcze razy 5. 862 dolary jeszcze otrzymałem. Mam 2574, ale dalej jestem na poziomie poor. Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie. Ale będę mógł się teraz troszeczkę zupgrade'ować, nie? Cyk, cyk. Dobrze, że to już kosztuje tylko i wyłącznie 1000, nie więcej. Muszę wam powiedzieć, że gierka jest mega wciągająca. Bardzo mi się podoba. Teraz tu, pełno pieniążków. 130. 4,60. Zaraz będzie, jeszcze jakby tutaj było razy 2. Po 16 razy razy 2. To byśmy mieli na plus 6 dolarów, patrz. Plus 6, podzielić na 5, minus 10. Razy 3. Nie! No coś innego znowu wziąłem! Podzielić na 1. Minus 7, minus 7, 80. Minus 7 dolarów. Podzielić na 2. Ja wiedziałem, że ja w to wejdę. Przecież to było nie do uniknięcia. 21, 22. A bylibyśmy w stanie tutaj chyba ogarnąć z 200 dolarów. Wiecie co? Bonusowy level. Ponieważ mamy level 20, to wydaje mi... Patrzcie, to byłem na 720 poziomie. Więc wydaje mi się, że my po prostu sobie teraz pociśniemy cyk. Dobra, mam to. Coś czuję, że tutaj jeszcze ogarniemy high score. Dobra, jedziemy. Euro 60. Na to musisz uważać. Plus razy 4. Podzielić na 1. Plus 2,50. Plus 50. Plus 1. Tam coś jest. Podzielić na 1 minus 1. Podzielić na 1 musimy. Jakby tutaj było jeszcze razy 3. Podzielić na 3. Minus 3. Dobra, patrz, ile tu jest pieniążków. Plus 7. Tu minus 2 dolary. Plus 2 dolary. Nie mamy aż tyle, ile powinniśmy mieć, bo mamy tylko 70, 90. Jakby tutaj na końcu się pojawiło razy 4, to byśmy znowu mieli ten high score. Muszę wam powiedzieć, że ta gierka po prostu wciąga. I bardzo bym chciał z wami dalej pograć, ale musimy się pożegnać. Lista wspierających. Subskrybujcie koniecznie wszystkie moje inne kanały i widzimy się w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!